W tym roku zakładam ogródek warzywny. To będzie mój pierwszy ogród warzywny, jaki będę, mój pierwszy w ogóle ogród, tym bardziej warzywny, jaki będę prowadziła w życiu, więc rozpoczęłam od naszykowania sobie nasion, nasion oraz wybrania gatunków, które będą mi potrzebne do mojego ogrodu. Oczywiście inspirowałam się osobami, które prowadzą kanały na temat utworzenia, na temat w ogóle prowadzenia warzywniaka. Także już pomału ja też się przygotowuję, dopiero to jest pierwsza część ziarenek, nasion, które kupiłam, no i część ziarenek, część nasion będę jeszcze dokupowała. Także jeszcze chwila, moment, a będę gotowa. Oczywiście muszę jeszcze zamówić doniczki, ziemię i tak dalej. Niedługo się pochwalę, jak wygląda aktualnie ogród i jaki będzie on wyglądał później. Postępy również mam nadzieję w międzyczasie wrzucać, żebyście zobaczyli, jak totalny amator <laughs> rozbudowuję sobie swój pierwszy ogródek. Będę popełniać błędy publicznie. To, to na pewno będzie dobrym materiałem dla osób początkujących, aby się uczyć na czyichś błędach, nie na swoich. Także mm, dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia później.